Na dziedzińcu Komendy Powiatowej Policji w Kutnie odbyła się uroczystość przekazania i święcenia czterech radiowozów. Uroczystość rozpoczęła się punktualnie o godzinie 12. Komendant Powiatowy Policji w Kutnie, nadkomisarz Krzysztof Szymański, przywitał zaproszonych gości.
To jest przywilej służyć ludziom i honor największy, ale wiem doskonale też, że potrzebne są im narzędzia. Narzędzia do pracy i dzięki tym nowym pojazdom, które będą służyły nam kutnowskiej policji, będą mogli wykonywać tą pracę w troszeczkę lepszych warunkach. A to też się liczy, społeczeństwo też nas ocenia, tak jak nas widzi.
Poświęcenia radiowozów dokonał kapelan kutnowskich policjantów ksiądz Jan Dobrodziej.
Niech się spełnia to, co wy będziecie wykonywali w sposób uczciwy, szlachetny, żeby dobrze służyły wam i tym, którzy będą nimi się poruszali.
Radiowozy zakupione zostały dzięki zaangażowaniu i wsparciu władz samorządowych Starostwa Powiatowego w Kutnie, Urzędu Miasta Kutno, Urzędu Miasta i Gminy w Krośniewicach i Żychlinie, Urzędu Gminy w Kutnie i Krzyżanowie, które w połowie finansowały przedsięwzięcie. Koszt radiowozu oznakowanego to około 47 tysięcy złotych.
Gratuluję, życzę szerokiej drogi, życzę powodzenia i życzę wszystkiego najlepszego policjantom i oby było jak najmniej potrzeb reagowania w stosunku do osób, które łamią prawo.
Nowe pojazdy niewątpliwie przyczynią się do poprawy bezpieczeństwa na terenie powiatu kutnowskiego, a będą służyły funkcjonariuszom Wydziału Ruchu Drogowego, rewiru dzielnicowych oraz mundurowym w komisariatach w Żychlinie i w Krośniewicach.